Chałka ze wszystkich ciast drożdżowych gości na moim stole najczęściej, ale tym razem zamiast dwóch mniejszych zrobiłam jedną plecioną warkoczem z sześciu części. Każdą z nich rozwałkowałam na cienkie wałki o jednakowej długości. W jednym z prostszych splotów wystarczy zapamiętać pewien schemat. Za każdym razem odliczyć sobie do sześciu, szósty wałek przełożyć pod trzecim i robimy tak do końca. Po wyrośnięciu smaruję rozbełtanym jajkiem i obsypuję dużą ilością kruszonki. Chałka ma imponujący rozmiar. Nie wiem, w czym tkwi fenomen chałek z Thermomixa, ale ani smaku, ani wyjątkowej struktury nigdy w żadnej chałce kupionej w piekarni nie spotkałam. Być może tajemnica jest w prostym składzie, w każdym razie bardzo polecam. A jeżeli nie posiadasz jeszcze Thermomixa, zadzwoń do mnie, umów prezentację i zapytaj o aktualną promocję. Zdradzę Ci, że mamy teraz raty 0% od 180 zł miesięcznie i 4 fantastyczne prezenty.